Wszystkim, z tej strony Mnichu. Dzisiaj nagramy pierwszy odcinek z Minecraft na moim kanale. Będzie to e, seria odcinków z Survival z Minecraft Pocket Edition na telefon. Więc zaczynamy. Od razu tutaj na spawnie widzimy wioskę, ale wioska od razu? Dziwne trochę. Dobra, tutaj punkt, no. Dobra, punkt ogrodze, od, od, odrodzenia. Dobra. Cyk. Dobra. W tym domku też, w tym domku nic nie ma, więc tam nie idziemy. Chciałbym, żeby tutaj w tej wiosce kowal był, ale obstawiam, że nie będzie. O, tutaj będzie pewnie jakieś jedzonko. Cyk. Mhm, chlebek. Jedzonko. Dobra. Czyli jedzonko już mamy, jakby co? O, łóżeczko weźmy, bo wiecie, nigdy nic nie wiadomo. Świnka. O, ale ładny kwadracik. Dobra, idziemy dalej. Ta wioska, w tej wiosce nie ma zbytnio niczego, więc chyba osiedlimy się gdzieś dalej, bo ta wioska nie jest taka zbytnio ciekawa. Tak, świnko? Tak, świnka się nawet z nami zgadza. Dobra. Chodźmy teraz sobie po drzewko tutaj. O, co? Dlaczego to jest takie dziwne? Hmm, bardzo dziwne. No, według mnie. Dobra. Robiłem sobie drzewo. Cyk, cyk. Bynajmniej trzy potrzebujemy, żebyśmy mieli na tul, tu tulsika. Dobra, cyk. Cyk, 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 cyk. Dobra. Mamy jeszcze sześć, więc powinno nam wystarczyć. Dobra, postawmy crafting table i zróbmy drewniany kilof. Wkopmy się w dół. Mam nadzieję, że tu pod nami nie będzie wody. Ale nie powinno być. Od razu węgiel. Ale wiecie co, zróbmy sobie taki mały tunel, bo... Bo, bo, bo nie wiem. Cyk, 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 cyk i cyk. Dobra, podbudujmy się.
Oj, no dobra. Drzewa to później się zrobię. Okej, zróbmy sikierk, nie. W razie wypadku zróbmy... O. Dobra. Dobra, i teraz sikierka. Dobra, weźmy to. I może zróbmy sobie jakiś domek na początek, bo ja mam taki zwyczaj, że zawsze robię domek na początek survivalu, więc to zróbmy. Dobra. Drzewo nam będzie potrzebne trochę, dużo drewna. O, fajne, ładne drzewenko. Dobra, cyk. Cyk. Albo nie, nie będziemy robić domku na razie. Na razie przecież wioska jest. Przecież w wiosce możemy jakiegoś villagera z domku wywalić. Jesteśmy windykatorzy, robimy wam rajd. Czy tu jest golem? Mam pytanie. Mam pomysł. Jest! Ko- Aha, okej. Dobrze. Mo, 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 tego, tego nie, tego nie było. Jakby co? Tego nie było. Panie, pan Gom-, Golem się już na nas obraził, tak panie Golemie? O. Boję się go trochę. No znowu? <laughs> Ja się zbytnio nie umiem klepać na, na pececie, to bym umiał, ale że to jest Pocket Edition, to ja nie umiem. Panie villagerze, ja pójdę do sołtysa i na was naskarżę, na tą wioskę, żeby tutaj windykatorzy przy-, przyjechali i was rozpierdzielili. Hehe. Zobaczycie jeszcze, pożałujecie tego. Panie Golemie, to jest pana ostateczna chwila. Panie Golemie. Dobra, uwaga, moi drodzy. <gasps> Michał! I co, frajerze? Czyli jednak trzeba się podbudowywać trzy bloki. Okej. Warto wiedzieć. Teraz się z tobą policzę.
I co? Frajerze. Co? Co teraz powiesz? Tak jest, moi drodzy, udało się wreszcie. Zabiliśmy takiego głupiego golema. Dobrze, ja już się z wami chyba będę żegnał. Dziękuję za oglądanie, za to, że ze mną wytrzymaliście. I proszę, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. To nic nie kosztuje. Z góry dziękuję. To cześć. Oj.